Prawdziwi wojownicy nie spoczywają na laurach, tylko przygotowują się do kolejnych bitew. Skrzypienie metalu w oddali nie pozostawia żadnych wątpliwości. Bitwa wisi w powietrzu. 13 lutego na mapie globalnej rozpocznie się nowe wydarzenie o nazwie Bogowie Wojny. Cele dla klanów są jasne. Trzeba zajmować i utrzymywać prowincje. Jeśli się uda, uzyskacie punkty sławy. Inne zasady też są znajome. Będzie trzeba wygrywać bitwy i zdobywać osobiste punkty sławy, które będzie można później wymienić na cenne nagrody. Możecie się spodziewać obligacji, kredytów, dni konta premium World of Tanks, podręczników dla załogi, rezerw osobistych, dyrektyw, członków załogi, a nawet tematycznych stylów 2D. Wojownik Północy, Wojownik Południa, Wojownik Wschodu i Wojownik Zachodu. Pojawi się też styl 3D o nazwie Grafit dla pojazdu Obiekt 907 i styl 3D zwany Krait z wyjątkowymi śladami na lufie dla 121B. Głównymi nagrodami dla najlepszych graczy będą rzadkie i pożądane pojazdy, wśród których zobaczymy kilka nowych maszyn. W grze pojawi się śmiały wojownik ze środkowych Chin, który zamierza odcisnąć swoje piętno na historii czołgów. Oto 116 F3, chiński czołg ciężki, 10. poziomu. Jego wygląd budzi strach, zwłaszcza biorąc pod uwagę jego atuty. Odlewana wieża owalna, bez wystających włazów, twarda i pochyła górna płyta przednia o grubości 195 mm, dobrze opancerzona dolna płyta oraz boki chronione przez 120 mm pancerza. Silnik nowej generacji pozwala rozpędzić ten wielotonowy pojazd do maksymalnej prędkości 35 km na godzinę w ciągu zaledwie kilku sekund. Umożliwia też szybki odwrót w niebezpiecznej sytuacji. Jego głównym argumentem podczas walki jest działo kaliber 130 mm, które charakteryzuje się imponującymi uszkodzeniami na strzał i świetnym przebiciem oraz posiada automat ładujący na 3 pociski.
116 F3 został zaprojektowany z myślą o niezawodności i efektywności w bitwie, więc możecie się w nim śmiało skupić na misji. Te pojazdy można zdobyć nie tylko w Alei Sław. Możecie też spróbować sił podczas aukcji, licytując je za obligacje. Dostęp do aukcji zapewnia tylko specjalna wejściówka na aukcję pojazdów, którą można wyprodukować w warsztacie. Ta opcja będzie dostępna dla graczy, którzy nie zajmą najwyższych miejsc w Alei Sław. Warsztat oferuje też inne cenne nagrody dla wszystkich uczestników wydarzenia, które można wyprodukować z elementów zdobytych podczas bitwy. Należą do nich radziecki czołg ciężki IS-5, chiński czołg ciężki WZ-111 i rzadki element wyposażenia, czyli zwiększona odporność na pociski. Najaktywniejsi gracze będą mogli wyprodukować w sumie jeden czołg, jeden element wyposażenia i wejściówkę na aukcję pojazdów, jeśli będą jej potrzebować. Pod koniec wydarzenia będą na Was czekać dodatkowe nagrody, takie jak obligacje i przeznaczone do nich mnożniki w zależności od miejsca zajętego w Alei Sław oraz ostatecznej pozycji klanu w klasyfikacji. Pojawią się również medale, odznaki, naklejki i styl 2D poszukiwacz dla najlepszych wojowników. Przygotujcie się, dowódcy. Wkrótce rozlegnie się wezwanie do bitwy. Najlepsi z najlepszych będą walczyć o prawo do miana prawdziwych bogów wojny. Powodzenia na polu bitwy!